Ojcze Niebieski, staję dziś przed Tobą z sercem pełnym wdzięczności i miłości. Dziękuję Ci, Panie, za dar kolejnego dnia. Dziękuję Ci za to, że obudziłeś mnie dziś rano, za napełnienie moich płuc oddechem i za to, że pozwoliłeś mi raz jeszcze doświadczyć piękna życia. Każdy nowy dzień jest cennym błogosławieństwem od Ciebie i nie biorę tego za pewnik. Panie, dziękuję Ci za siłę, którą dałeś mi przez cały ten dzień. Niezależnie od tego, czy był to łatwy dzień pełen radości, czy trudny dzień pełen prób. Jestem wdzięczny za każdą chwilę, w której byłeś moją skałą, moim schronieniem i moim przewodnikiem we wszystkim, z czym się zmierzyłem. Dziękuję Ci, że szedłeś obok mnie, trzymałeś mnie za rękę i nigdy nie opuszczałeś mojego boku. Ojcze, jestem wdzięczny za ludzi, których umieściłeś w moim życiu. Dzisiaj dziękuję Ci za moją rodzinę, przyjaciół, współpracowników, a nawet nieznajomych, których spotkałem. Każda interakcja była częścią Twojego boskiego planu. Gdybym mógł być dla nich błogosławieństwem, ktoś, za co Cię chwalę, że mnie wykorzystałeś. Okaż dobroć i miłość, jeśli ktoś był błogosławieństwem dla mnie. Dziękuję Ci za wysłanie im jako przypomnienie o Twojej dobroci. Dziękuję Ci, Panie, za zapewnienie na moje dzisiejsze potrzeby. Dałeś mi jedzenie do jedzenia, wodę do picia i miejsce, abym mógł odpocząć. Chroniłeś mnie przed krzywdą i prowadziłeś mnie na wszystkich moich drogach. Uznaję, że wszystkie dobre rzeczy pochodzą od Ciebie i jestem na zawsze wdzięczny za Twoje zaopatrzenie. Ojcze, dziękuję Ci za lekcje, których się dzisiaj nauczyłem. Niektóre chwile mogły wystawić na próbę moją cierpliwość, moją wiarę lub siłę, ale wiem, że pomimo każdego wyzwania kształtujesz mnie, albym stał się lepszym człowiekiem. Dziękuję za mądrość, którą mi przekazałeś i możliwości, które dałeś mi, albym mógł wzrastać duchowo, emocjonalnie i psychicznie. Panie, dziękuję Ci również za pokój, który umieściłeś w moim sercu. Niezależnie od tego, co się dzisiaj wydarzyło, wiem, że jestem bezpieczny w Twoich rękach. Dziękuję Ci za przypomnienie mi, że Ty kontrolujesz, że Twoje plany są zawsze dobre i że mogę Ci zaufać całkowicie. Gdy przygotowuję się do dzisiejszego wieczoru odpoczynku, oddaję Ci ten dzień. Oddaję Ci i moje zmartwienia, moje błędy i moje ciężary. Ufam, że Twoja łaska jest wystarczająca i że Twoje miłosierdzie jest nowe każdego ranka. Dziękuję Ci, że kochasz mnie pomimo moich niedociągnięć. Dziękuję Ci za wybaczenie mi, kiedy upadam. Dziękuję Ci, że zawsze dajesz mi kolejną szansę, by chodzić w Twoim świetle. Ojcze Niebieski, gdy kończę ten dzień dziękczynieniem, modlę się, abyś nadal mnie prowadził. Niech Twoja obecność otacza mnie, a moi bliscy błogosławią nas spokojnym snem, naszą siłą i przygotowują nas na nadchodzący dzień. Niech moje serce zawsze będzie wypełnione wdzięcznością za każdy dzień, który mi dajesz. Kocham Cię, Panie, i dziękuję Ci za dzisiaj. W imię Jezusa modlę się. Amen. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Ty